Dzień dobry. Jest 31 grudnia i dziś nietypowo spotykamy się w mojej rowerowej kanciapie, ponieważ walczę z przerzutką. Nie mogę sobie z nią poradzić, żeby płynnie zmieniała z najniższego biegu na najwyższy, ponieważ prawdopodobnie skrzywiłem hak. Tutaj zobaczcie, tu jest przerzutka dość mocno przeszlifowana, ponieważ tą częścią leżała na ziemi, na lodzie, na asfalcie i tak jak jeśli ustawię płynnie tutaj, to na ostatni wchodzi dość ciężko. Jak ustawię dobrze na ten najwyższy, czyli najniższy bieg, to na ten schodzi dość ciężko, więc prawdopodobnie ta część, czyli ten hak przerzutki, jest delikatnie wykrzywiony. A żebyście wiedzieli, jak to się stało, cofnijmy się o jeden dzień.
Jest 30 grudnia i chyba śmiało mogę powiedzieć, że tegoroczne wyzwanie, tegoroczna próba zmierzenia się z wyzwaniem Rapha Festive 500 niestety się nie powiedzie. Z kilku prostych przyczyn. Główną przyczyną jest pogoda tutaj w Norwegii. Na ten moment od 24 grudnia, czyli od Wigilii, zdarzyły się 2 dni takie jak dzisiejszy, w których pogoda jest ładna. Ale to tylko złudzenie, ponieważ jak wyjeżdżałem koło 10, to na asfalcie, na ścieżkach rowerowych momentami był lód. No i właśnie, lód to drugi powód, dla którego to wyzwanie w tym roku się nie uda. Pierwszego dnia, 25 grudnia, udało mi się wyjechać 2 razy. W okolicach południa zrobiłem 2 rundki, w sumie 45 km i postanowiłem wyjechać wieczorem, żeby zrobić drugie tyle. Zatrzymam się, będzie mi wygodniej nagrywać, ponieważ boli mnie prawa ręka. No właśnie, wyjechałem 25 grudnia drugi raz wieczorem i w sumie na samym początku pętli Pośliznąłem się na lodzie i wywaliłem się tak epicko na prawy bok. Zbiłem sobie prawe biodro i prawą rękę. W domu wam pokażę, bo niestety nie nagrałem tej gleby, ale nagram i pokażę wam ślad po tej glebie, bo jest bardzo ładny kolor, fioletowo-żółty. Więc jeżeli ktoś je albo jest wrażliwy na takie widoki, to lepiej, żeby nie oglądał.
Tak wygląda ręka normalna, a tak wygląda ręka nienormalna. <laughs> No, trochę bolało. I teraz trochę też boli.
No dobra, więc to było tak, że tego 25 była gleba i ona była na początku rundki, więc w ferworze walki, w ferworze wyzwania nie poczułem, że coś mnie boli, więc postanowiłem jechać dalej. I pojechałem tego wieczoru z tym obitym biodrem i ręką. Zrobiłem jeszcze coś tam ponad 20 km. Potem 26, tak jak i 24. 24 w Wigilię lało, wiało i było jedzenie. 26 lało, wiało i zamarzało. 27 to samo, 28 to samo, 29 to samo. I dzisiaj, 30 grudnia, jest tak jak widzicie. Temperatura chyba jest plus 3 stopnie. No więc jest całkiem przyjemnie, nie wieje. Więc próbuję zrobić, w tej chwili jadę trzecią rundkę. No właśnie, to też jest kwestia, to jest kolejny czynnik wpływający na łatwość bądź jakby to powiedzieć, możliwość szybkiej realizacji tego wyzwania, ponieważ tutaj w Norwegii, tak jak już chyba wcześniej wspominałem, najprostsze rundki, najprostsze trasy rzędu 20 km potrafią mieć 300-400 metrów w pionie przewyższeń, co niestety wpływa na to, że taka droga nie jest łatwa. Dlatego też dla mnie sporym wyzwaniem było znalezienie i wyznaczenie takiej trasy, dość nudnej w sumie, bo to jest pętla, która ma 22 km, ale udało się taką pętlę wyznaczyć z przewyższeniami rzędu 85 metrów. Więc jest to w miarę do przejechania. No bo wiecie, ten challenge to jest jakiś, gdyby udało się jeździć codziennie, to jest jakieś 62,5 km dziennie trzeba przejechać. No ale jeżeli jest dużo przewyższeń, no to organizm też potrzebuje się regenerować. To też nie chodzi o to, żebyśmy się zajeździli na śmierć i po prostu potem odchorowywali to. Odchorowywali przez kilka tygodni. Ja pewnie będę tą rękę odchorowywał i zbity bok, no ale cóż. Przynajmniej wiem już w tej chwili, po czym poznać, że nie warto wychodzić na rower.
Albo jak zaliczy się glebę, to trzeba wrócić do domu, a nie serwować sobie 20 parę kilometrów przejażdżki. No więc udało mi się tutaj zrobić taką rundkę, wyznaczyć taką trasę 22-kilometrową. No i ją kręcę. Oczywiście wyznaczyłem sobie kilka innych fajnych tras, takich po 50, po 60, po 70 kilometrów, z możliwie jak najniższą ilością przewyższeń, ale to się nie uda, bo tu naprawdę sama moc, sam bajer i samo piękno tych dróg polega właśnie na tym, że są te podjazdy, zjazdy, te górki i tak dalej. Ale na potrzeby tego wyzwania wiadomo, że zależało mi na tym, żeby tych przewyższeń było jak najmniej. No i wybaczcie mi, że nie filmuję z ręki podczas jazdy, ale ta prawa ręka jest na tyle słaba, że kierowanie nią i filmowanie lewą, no to jest duże wyzwanie, zwłaszcza że są jeszcze momenty, gdzie ten asfalt na ścieżkach rowerowych jest taki, no widać, że jest delikatna warstewka ślizgu, więc nawet jak jadę bez kamery, to czuję, że odciążam tą prawą rękę, przeciążając lewą część, lewy bark i boli mnie kark już. Przejechałem teraz 65 km jakieś. Myślę o tym, żeby zrobić jeszcze jedną rundkę, tak do 90 km, taką już regeneracyjną, tempem bardzo spokojnym, póki jeszcze słońce jest, bo wieczorem raczej nie wyjadę, bo znowu będzie ścinać. I no, myślę, żeby to zrobić. Więc nie nagrywam, bo jest to trudne do ogarnięcia w tym stanie fizycznym <laughs> mojej ręki.
No to żeby już nie przeciągać, chciałbym w ramach w sumie jedynego podsumowania na tym kanale powiedzieć, że w tym wyzwaniu Rapha 500 zrobiłem w tym roku, no niestety tylko albo i aż 152 km, ale mam nadzieję, że za rok pogoda dopisze i będę w stanie przejechać całość, całe 500, a może nawet więcej kilometrów. A może ktoś z Was ukończył w tym roku cały dystans i może się tym pochwalić? Dajcie znać w komentarzach, to <laughs> też będzie dodatkowa motywacja. Może dla mnie, może dla innych również.
A oglądając teraz w tle ujęcia z drona z okolic Stavanger, ujęcia, które do tej pory nie były publikowane, które są może trochę takim przedsmakiem na nowy rok, chciałbym Wam wszystkim podziękować za ten cały rok. Bardzo, bardzo gorąco. Za bycie ze mną i niebycie, za subskrybowanie i odsubskrybowywanie. Cieszę się, że niektórzy z Was w 2023 dotarli tutaj do Norwegii i udało mi się z Wami przybić pionę. To było mega, mega fajne spotkać się. Chciałbym Wam życzyć przede wszystkim zdrowia i wytrwałości w realizacji Waszych marzeń i planów. A jeśli w tych planach będzie Norwegia i okolice Stavanger, to koniecznie, koniecznie dajcie znać, bo to bardzo miłe spotykać się z Wami tutaj. Jeszcze raz wszystkiego dobrego i do zobaczenia. Cześć!